Wcześniej mi zatrzymali samochód, teraz, teraz coś takiego, co, co to ma, ma być. Jaka kontrola? Do jakiej kontroli? Jak kontroli nie było w ogóle. Dzień dobry, witam was po raz drugi w grze, która nazywa się Polish Roads i dzisiaj sprawdzimy sobie inne zawody, które są dostępne właśnie w tej pracy, w sensie w te, na tym serwerze, przepraszam, nie w tej pracy. I dalej denerwuje mnie ten blur. Czemu blur jest na środku jakiś? I to patrzcie, ja odsuwam tu i wygląda normalnie i nie ma blura, a przysuwam i jest blur. No czuję się, jakby mi oczy świrowały, dosłownie. To jest bardzo, bardzo irytujące. Dobra, dzisiaj spróbujmy sobie, e, wypróbujmy sobie jakąś inną pracę, więc wezmę sobie może warehouse, czekajcie, jak to jest? Warehouseman, okej, czyli magazynier powiedzmy. Praca magazyniera, znana chociażby z takiego serwera jak gramy na For Life'ie w M T A. Czy jak rozumiem, będziemy tutaj nosić paczki, tylko pytanie, jak to będzie wyglądało w ogóle. Dzień dobry, see back of shirt, okej, a tu pewnie see front of shirt, okej. See back of shirt, okej. See front of shirt, okej. Dobra, yy, strollowali nas. Weźmiemy sobie pacz... A, a, czekaj, dobra, nie, przenoszę tę paczkę jednak, okej, ta paczka jest. Czyli paczkę przenosimy stąd tam. Ej, fajne by było, wiecie co? Gdyby realnie te paczki się tu pojawiały i realnie e, poczta działałaby tylko w momencie, kiedy e, paczki by się przeniosły. Ej, dobra, czterysta sześćdziesiąt za coś takiego i nie trzeba słuchać samochodów. Okej, okej, widzę, że ekonomia w tej grze już jest... Okej, jeżeli ekonomia w tej grze tak wygląda i za taką pracę dostajemy czterysta sześćdziesiąt kaski, to w ogóle bez sensu jest jeżdżenie za tysiaka. No moi drodzy, patrzcie na to. Dobra, ty, ta praca, ta praca ma jakiś sens, ale patrzcie na to. Ile ja zarabiam? Przecież to jest, to jest glitch na pieniądze, ej, ta praca. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się, widzowie, spodoba z Polish Roads, to przypominam, jak ta gra się nazywa i oczywiście o zostawieniu łapki, suba, komentarza pod filmem. Także, ej, <laughs> bez kitu, dobra, moi drodzy, ta praca to jest glitch na kasę. Nic więcej. Po co? Patrzcie. To, to nie są jakieś, wiecie, to nie są jakieś duże błędy, ale to może wam pomóc w zrozumieniu problemu, nie? No bo no moim zdaniem to jest źle zaprojektowane, chociażby na poziomie tworzenia jakiejkolwiek ekonomii serwera, o czym bardzo często mówię na serwerach e, typu P C D czy na samym P C D. Jeżeli my przychodzimy sobie do takiej pracy I zarabiamy dosłownie czterysta pięćset złotych w dziesięć sekund. To jest dosłownie dziesięć sekund. To po co w ogóle ja mam jeździć z tymi paczkami jako, jako powiedzmy yy, listonosz? Mam tracić po ileś minut na przyjazd. W ogóle patrzcie to! Zostajecie listonoszem. Wy musicie dojechać ze spawna tutaj, tra- tracąc tam, nie wiem, dwie minuty powiedzmy na przyjazd. Później wziąć paczkę, pojechać z paczką, powiedzmy, że znowu kolejne trzy minuty, więc przynajmniej pięć minut tracicie. Później znowu tutaj przyjechać i za każdym razem powtarzać tę samą czynność, czyli przyjechać tu, pojechać stąd i powiedzmy na paczkę będziecie tracić z pięć minut i za paczkę dostaniecie, załóżmy nawet dwa tysiące. I dwa tysiące w pięć minut. Tymczasem pa- patrzcie, patrzcie tutaj, Infinity Glitch kasy normalnie, no przecież idziecie i ładujecie yy, te paczki, te pudła. Ile kasy z tego macie? Jedyne pudło, które może czasem zdenerwować minimalnie, to jest oto pudło. Że tu kawałek dalej idziemy, ale w dalszym ciągu ja za nie dostanę cztery stówy aż. cztery minuty minęły, a ja jestem bogatszy już o jakieś siedem tysięcy prawie, no. I, i to, i to tak na, na spokojnie, wiecie, to pracą, w której nikt was tu nie denerwuje. A nie musicie słuchać za głośnego samochodu, nie musicie się w ogóle patrzeć na drogę, nie musicie nic zrobić, po prostu chodzicie i sobie zarabiacie w ten sposób. W ten sposób to, to ludzie zarobią pewnie te trzydzieści pięć tysięcy. I stąd może są te takie dziwne, za duże moim zdaniem ceny samochodów nagle, nie? Pierwszy samochód pięć stów, a drugi trzydzieści pięć koła. No trochę to, trochę to nie pasuje. Trochę to jest dziwne. Dobra, dozbierajmy może do dziesięciu tysięcy i zajmijmy się kolejną pracą. Bo raczej więcej odcinków na początek niż dwa chyba z tego nie będą. Może, nie wiem, może na święta jeszcze nagram jakiś e, event świąteczny, chociaż na święta to wolałbym e, pewnie P C D sobie zagrać e, z tych serwerów. A to teraz tak, dobra, trzymamy dziesięć tysięcy. Spróbujmy import. Tutaj też mamy teleport. A, kolejny plus na magazynie, teleportuje was do pracy. To, to jest giga plus. Poczta Polska powinna teleportować na Pocztę Polską i powinien być samochód Poczty Polskiej wtedy. I to by było super, o. Aha, tutaj na import furgonetka sześćdziesiąt siedem tysięcy. No to mniej więcej poczta powinna działać w ten sam sposób. Bo czemu nie? Mm, Uber Eats. Uber Eats już jest lepszy. To ja w ogóle szczerze, to ja nie rozumiem, jaki sens jest teraz pracy Poczta Polska. Uber Eats ma plus taki, że jeździcie swoim samochodem. Denerwujący ten strasznie wywalony dzynks, który się pojawia. To powiadomienie. Denerwuje fest. E, do, zarobek osiemset. Punkt odbioru gać. Lewy... Dobra, okej.
Gać, Lewiatan, dostawa gać, coś tam. No, do, no dobra, no to mam nadzieję, że mi to zniknie już zaraz, ten telefon. Okej, i patrzcie teraz, liczmy sobie, ile, ile teraz mi to czasu zajmie. Halo, telefon. Aha, jak dam anuluj, to się zanuluje całkowicie. O, a nie można schować tego telefonu po prostu? Innego samochodu to ja nie słyszę, ja słyszę swój samochód tylko. Ciężko, ci-, ciężkie się wylosowało z tym serwerem, bo z jednej strony wygląda ten serwer, jakby miało to być całkiem w porządku, a później okazuje się coś takiego. Punkt odbioru ulica Wrocławska, Dino. A jaka miejscowość? Coś więcej? Model z tym telefonem wygląda, jakby też próbowali odwzorować trochę P C D. By the way, tutaj wystają kawałki centralnie za ten telefon. Dobra, weźmy to zamówienie, spróbujmy. I patrzcie, za ten czas to ja już bym parę tysięcy zarobił, dostarczając zafajdane paczki na magazynie. No nie mogę, nie mogę. Dobra, tu jest Dino. Weźmy paczkę, odbierz. Okej. Czy ten telefon, on tu będzie całe życie? Trochę go schowałem, ale no... <laughs> No ten telefon powinien jakoś zniknąć albo coś. No czemu ten telefon w ogóle tutaj jest jeszcze widoczny? Próbowałem na dole kliknąć, ale nic mi to nie dało niestety. Liczę też, że administrator nie dołączy na serwer. Nie będzie tutaj się wtryniał. Ktoś ma dwieście siedemdziesiąt prezentów już, a za tysiąc osiemset prezentów trzeba chyba mieć, żeby zgarnąć paczkę. Czy nie, nie paczkę, tylko samochód? tysiąc osiemset? Możliwe. Dużo trzeba tutaj pojeździć. To m-, trzeba byłoby wziąć szybszy samochód, to po pierwsze, plus przyjemniejszy, plus nie tak głośny, żeby się rozpędzić i szybko jechać. No i po prostu jeździć pewnie tam, e, z tymi prezentami, nie? Czyli... Okej, a może sobie weźmiemy tak. Okej, mogliśmy w miarę, w miarę to wziąć, tak? Te, to skrzyżowanie, ten przejazd kolejowy raczej. Jedziemy z paczką, miejmy nadzieję, że te dwa tysiące odpokutuje trochę. A to, ile czasu straciliśmy teraz na jazdę. Dobra, tutaj na środku drogi ktoś sobie stoi. Ja bym się chciał rozpędzić na tyle, żeby zobaczyć, czy w ogóle fotoradar mnie oznaczy jakoś i, i coś się wydarzy, bo na razie to się nic nie dzieje, mimo tego, że fotoradar e, minąłem jadąc, e, no, z nieprzepisową prawdopodobnie prędkością. Chociaż nie, no może jechałem osiemdziesiąt, a tu była dziewięćdziesiąt. Może tak było. Dobra, i gdzie jest e, miejsce mojej dostawy? To jest, to jest dobre pytanie.
E, dostawę mamy do Maszowa, Maszkowa, a Maszków, moi drodzy, znajduje się za Gacią w lewo. No, miejmy nadzieję, że zobaczymy, jak tam dotrzeć. Nie tu w lewo. Gdzieś w lewo. Bo w Gaci jest znak, że kończy się droga już. Więc rozumiem, że Gać to jest końcówka tutaj. Chociaż nie, no tam jest import jeszcze. A był znak, jakoby nie było tam dalej drogi. To też ciekawy znak w takim razie. No dobra, i teraz tak, wjeżdżamy chyba na Maszków. Wyjeżdżamy z zabudowanego ogólnie i wjeżdżamy na Maszków. Okej, czyli to nie jest obszar zabudowany, zdecydowanie. I to jest tu, dzień dobry, witam. E-dostarcz. I dostaliśmy tysiąc czterysta osiem... E, prezent dostarcz, ale nie mam prezent. Ej, ale mieliśmy dwa tysiące zarobić za to. Chyba. Czekajcie, czy ja coś... Ja mam wrócić teraz tam i dostarczyć to do Gaci. Na Wrocławską to nie, to, to nie ma opcji, żebym, żebym tam pojechał. Może dostanę nowe zlecenie gdzieś stąd. Lepiej by było. Chyba że się okaże, że nie ma innego zlecenia. A tam jak daleko możemy pojechać? To też mnie ciekawi. A może tu kółko można do Gaci zrobić w ogóle? Czekajcie, bo mo- może uda się tu kółko zr- zrobić. Przepraszam. Mm, przynajmniej na Gać. To by było całkiem w porządku. Gdy można było zrobić takie kółeczko. I chyba faktycznie da się zrobić kółko. Dobra, to to plus jest. To, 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 to trochę lepiej przemyślane. Na szczęście, jeżeli, jeżeli tak można. A chyba można, na to wychodzi. Tylko strasznie nas tu buja, <laughs> to jest, to jest fakt. I muszę jechać tak, bo inaczej to jest za głośno. Chociaż tak jest teraz za cicho. Dobra. Mamy Gać. Czy jakieś nowe zamówienie wpadnie? Bo by się, nie powiem, przydało nowe zamówienie. Ale widzicie to, wy, wy to widzicie, mam nadzieję. Zarobiliśmy całe półtora tysiąca teraz przez ileś minut, a na magazynie do dychy dobiliśmy na spokojnie. Ten magazyn to jest aktualnie glitch po prostu w systemie i to jest jedyne miejsce chyba warte zarabiania.
Jak chcecie zarobić na jakikolwiek pojazd w tej grze, to po prostu opłaca się tylko te paczki przenosić. Dobra, tu jest do dziewięćdziesięciu. Teraz już musi nas fotoradar złapać. No nie, no dziewięćdziesiąt osiem jechaliśmy, nic się nie stało. A był znak do dziewięćdziesięciu prędkości, chyba że można, wiecie, dziewięć więcej. Okej, ile dostaliśmy? pięćset znowu za, za co? Za jazdę, za samą grę. Kij wie za co, ale dostaliśmy. Ale wiecie, czego nie dostaliśmy? Żadnego nowego zlecenia tak naprawdę, od kiedy e, gracze serwera, dziś prawdopodobnie update z nowym dealershipem i auta. Oho. No nieźle. Nowy update dzisiaj, moi drodzy. A ja tu odcinek nagrywam, a tu nowy update już. Szybko ten update wchodzi. No ja mam wrażenie, że coś nie działa chyba. Oraz z nową pracą wyczekujcie, naprawdę warto. Nawiązaliśmy kolaborację. Ej, kolaboracja to źle brzmi. Pozdrawiam serdecznie was. Oho. Ej, kolaboracja źle brzmi. Może współpracę, jeżeli z kimś nawiązaliście współpracę, albo co, coś takiego. Myślicie, że ten gość latający to jest ten, który napisał i to chodziło o nas? Bo ja nie mam bladego pojęcia. Jak coś. No kurczę, to jest chyba, to jest chyba to, co właśnie trawi serwery w stylu P C D, mam wrażenie. Czyli właśnie, no... No pewne takie problemy i błędy, <laughs> które się w komunikacji też zdarzają często. Dobra, cyk, połóż. No i idziemy zarobić trochę kaski. Kurczę, znowu ten znacznik. Za każdym razem. No patrzcie na to. Ja wam, ja wam tylko pokazuję to, żeby nie było. Przemyślcie, czy wy naprawdę chcecie, żeby to tak wyglądało. No moim zdaniem ceny samochodów do zmiany od razu. Trzeba przemyśleć ekonomię od nowa w tej grze. Wtedy za te paczki powinniśmy dużo mniej kasy dostawać. Ewentualnie nawet powinno być tak, że może właśnie popatrzcie na serwer y, For Life na M T A, jak to działa. Tam znosicie te paczki i dopiero po zniesieniu iluś paczek dostajecie kasę, dostajecie wypłatę, nie? Jak sobie przyjdziecie i, i tu wam się licznik na przykład zalicza, ile macie tych paczek i dopiero na koniec dostajecie wypłatę, jak sobie ją wybierzecie. No ale przede wszystkim wypłata tutaj powinna być symboliczna za pracę, która trwa dosłownie parę sekund. Zamiast o, za taką paczkę dostawać czterysta pięćdziesiąt jeden, to ja maksymalnie powinienem dostać czterdzieści pięć złotych, a nie czterysta pięćdziesiąt złotych, nie?
Najlepiej, ja to wszystkim polecam, to zawsze na P C D mówiłem, po prostu sobie policzyć zarobek na sekundy, nie? Że ile, ile zarobicie w pięć minut pracy na tych paczkach, a ile zarobicie w pięć minut pracy innej. Ja wiem, że to są oczywiście czasem rzeczy losowe, no ale tutaj to jest ewidentne, no patrzcie. Ja, ja, mi ciężko było dwa tysiące zarobić przed chwilą, jeżdżąc samochodem, a sobie dwie minuty chodzę z tymi paczkami, ja już mam szesnaście koła przecież. To jest broken ta praca, szesnaście tysięcy sześćset. To ja się nie dziwię, że on ma osiemset tysięcy, a on ma dziewięćset tysięcy. Pewnie na paczkach. O, jeżeli potrzebujecie pomocy, słu-, służmy nią pod komendą help. No ja myślę, że, że fajnie, niech sobie tutaj ludzie robią serwer, tylko no jest dużo, dużo pracy przed nimi, dużo do ogarnięcia. Administracja też, no prawdopodobnie jest młoda po prostu, więc tutaj wraz jakby z nauką, a wraz po prostu może dorośnięciem tej administracji będzie lepiej pewnie, nie? Tak zgaduję, że powinno być przynajmniej lepiej. Ale mam nadzieję, że się przynajmniej nie będą obrażać, jak niektórzy czasem, i że wykorzystają to i będą sobie serwer rozwijać. Jeszcze jaką pracę moglibyśmy sobie wybrać w takim razie? Polska Poczta, już wiemy, że kawał drogi trzeba przejechać. Import niestety jest za drogi. Uber Eats. Jeszcze jedną szansę dajmy, patrzcie, jeszcze raz. Respimy się, Uber Eats. Weźmy sobie samochód, bo tutaj to też źle nie wygląda. Wygląda, jakby mogło wyglądać lepiej, ale tak, trzydzieści pięć tysięcy. No nie, no, no, no nie, trzydzieści pięć koła na samochód kolejny. Menu przesuwane, w którym nic nie ma, też nie bardzo. Dobra, wrocławska do-, dostawy Psary dziesięć. E, to wyskakujące, mógłby tu być dźwięk jakiś na przykład, faktycznie. Uważam, że dźwięk tutaj to byłaby taka podstawa dobra. Powinien telefon znikać po tym, jak już odbieramy to zamówienie, no bo po co nam, w sensie ten telefon teraz do czego jest, do niczego. To mogłoby się po prostu gdzieś tu w le-, po lewej stronie, o, mogłoby sobie widnieć. Tylko ta dostawa gdzie. Bardzo zresztą podobnie jak do P C D, ale lepiej też nie robić wszystkiego jeden do jeden jak na P C D, nie? No fajnie byłoby, żeby serwer jednak dawał coś od siebie. E, mnie wiecie co ciekawi? E, ta dostawa prezentów, w sensie to, ten event prezentowy, ale z tego, że on jest tak daleko, nie ma tam teleportu, A my jeździmy podstawowym samochodem. To ja bym może i nagrał odcinek z tego jeszcze, eventu w tej grze, ale musiałbym dorobić sobie na jakiś lepszy samochód. I zastanawiam się, czy samochód za trzydzieści pięć tysięcy to będzie to, co nosić będzie znamiona tego lepszego samochodu. Na pewno będzie droższy. A czy dużo lepszy, tego, tego nie wiem niestety. I tak szybko nie sprawdzimy. Mimo tego, że się szybko zarabia, to i tak trzeba poświęcić pewnie z pół godziny, żeby, żeby dorobić jeszcze na, na ten samochód. Ja bym chciał jeszcze sprawdzić tę jedną rzecz, czy ja zarobię naprawdę tyle, ile widnieje na telefonie, bo ja jestem przekonany wręcz, że ja zarobiłem mniej niż powinienem na ostatnim dowozie paczki. I pytanie brzmi, czy tak też jest tutaj. Sprawdźmy mapę, gdzie są psary. Nie wiadomo gdzie według tej mapy, więc mapa trochę nic nie mówi, ale i tak jest dużo lepsza. To jest mapa, do których powinny te serwery dążyć. No tylko powinna być troszeczkę jeszcze lepsza, czyli <laughs> informować nas, gdzie są miejsca typu psary, jeżeli mam jeździć do psar. Szczególnie, że na tej mapie jest tego więcej. Czyli to jest pod gacią psary są, to przez psary jechaliśmy. Okej, czekajcie, tu był w ogóle jakiś pan policjant. Oho, oho, oho. Oho. Dobra. I co on chce? I co on chce? Czemu w ogóle chcą nas gonić? Dobra, niech goni. Niech goni, ja muszę do psar pojechać. To nie za nami, to nie za nami, widzowie, jak coś. To nie za nami. Na pewno nie za nami, widzowie. Na pewno nie za nami. Jedziemy od nich. Tam było do dziewięćdziesięciu, fotoradar mnie nie złapał, to co oni ode mnie chcą? <laughs> Dobra, tak ich bierzemy. Jedziemy sobie poboczem, moi drodzy. I dostarczamy paczkę tutaj. Ale odpalili syreny, ty, na nas. Dobra, dostarczamy paczkę. dwa tysiące sto dwadzieścia sześć. Co to ma znaczyć? dwa tysiące sto ileś było, że dostaniemy za tę paczkę, a nie dostaliśmy, moi drodzy, tyle za, za tę paczkę. Oho. Ty, cała, cała brygada po nas y, przyszła. O co chodzi? O co, o co chodzi? Panie. Witam pana. Panie, ja tu paczki mam. A to co to jest? Jakieś ko- komendy? Dobra, no, no nie, no ale to czemu, czemu coś takiego? Jeszcze cała brygada weszła do mnie. <laughs> Stać. Wcześniej mi zatrzymali samochód, teraz, teraz coś takiego, co, co to ma, ma być. Jaka kontrola? Do jakiej kontroli? Jak kontroli nie było w ogóle. Dobra, gościu. Bujaj się, policjancie, jadę stąd.
Dobra, moi drodzy. Tak to właśnie wygląda na tym serwerze. No, ja rozumiem, niektórym może się to podobać, mi się to nie podoba. Do jakiej kontroli ja się miałem zatrzymać, skoro tam nie było żadnej kontroli, tylko stali z boku i wyglądało, jakby prędkość mierzyli. To jaka tam realnie kontrola? To jest nadużywanie władzy policyjnej. Policja nie może tak z dupy sobie zrobić przecież. Fotoradar był dosłownie obok nich, nie przekroczyłem prędkości nawet, więc realnie nie mają mnie za co łapać. Tylko to administracja chciała po prostu się pokazać w radiowozie policyjnym. Ocencie sobie sami, ocencie sobie to sami. A na dzisiaj myślę, że to będzie tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. <laughs> Trzymajcie się. No gonią mnie, gonią mnie dalej tym radiowozem policyjnym. Uciekam, zmieniam robotę zaraz. Za ciężko jako ten kurier. Dobra, zdupcamy, moi drodzy. Co jest? Uciekamy. Zobaczymy, czy mnie będą gonić w takim razie. A, chyba nie pogonią mnie, jak się zmienię pracę. <laughs> No i tyle. Pozdro, trzymajcie się, cześć.